Czy nowa łupkowa rewolucja geotermalna zaspokoi apetyt sztucznej inteligencji na energię elektryczną? Jak twierdzą eksperci, wzrost sektora danych będzie go tylko potęgował. Korporacje takie jak Google i Meta wciąż szukają nowych ekologicznych źródeł energii i znalazły. Już nie tylko energia z elektrowni atomowych, ale też z geotermii łupkowej zasili centra danych i A I w Stanach Zjednoczonych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim firma Fervo Energy, dotowana między innymi przez Google, zademonstrowała skuteczność swojego systemu geotermalnego. Zamiast tradycyjnych pionowych odwiertów zastosowała techniki z łupkowego wydobycia ropy i gazu. Gorące skały zostały rozbite w poziomie. Woda wpuszczona w taki odwiert zmieniła się w parę i pod ogromnym ciśnieniem wydobyła się na powierzchnię wprost na łopatki generatora prądu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym firma podpisała kontrakt na dostawy prądu dla Kalifornii. Ma on trafić do trzystu pięćdziesięciu tysięcy gospodarstw domowych. Teraz jednak firma Google zgłosiła się do państwowych regulatorów o pozwolenie na zawarcie odpowiedniej umowy na własne potrzeby. Fervo rozwija dla niej elektrownię geotermalną o mocy stu piętnastu megawatów w północnej Nevadzie, która mogłaby zacząć dostarczać energię elektryczną do sieci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Także Facebook zainteresował się tym tematem. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego Sage Geosystem z siedzibą w Houston ogłosiła plany dostarczenia firmie Meta stu pięćdziesięciu megawatów mocy. Szczegóły nie są znane, ale instalacja ma powstać na wschód od Gór Skalistych, a uruchomienie pierwszej fazy projektu planowane jest na dwa tysiące dwudziesty siódmy. Tymczasem startup uruchomił inny ciekawy projekt geotermalny magazynowania nadmiaru czystej energii, na przykład z wiatraków czy fotowoltaiki, w ziemi. Sage buduje instalację o mocy trzech megawatów w Teksasie. Będzie pompować wodę pod ziemię i wytwarzać ciśnienie, które można później uwolnić i wytworzyć prąd w piku energetycznym. Wcześniej pomyślnie przetestowała swój system akumulatora ziemnego w opuszczonym odwiercie gazowym i pozyskała siedemnaście milionów dolarów na rozwijanie tej technologii. Zresztą to nie jedyne przykłady zastosowania geotermii do podobnych celów. Bardzo dużo energii elektrycznej na świecie pochłaniają kryptowaluty. Salwador, mały kraj w Ameryce Łacińskiej, zasłynął wykorzystaniem prądu z siłowni geotermalnej umieszczonej w pobliżu wulkanu do kopania bitcoina, ale też na przykład do suszenia kawy. W sumie już około czterystu elektrowni w trzydziestu krajach wytwarza energię elektryczną dzięki ciepłu głębinowemu. Ich łączna moc to szesnaście gigawatów. W Polsce nie ma takiej siłowni, ale w Szaflarach powstaje odwiert o głębokości siedmiu kilometrów, który ma dotrzeć do pokładów wody o temperaturze stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, co daje nadzieję na powstanie takiej instalacji. Jeśli chodzi o ciepło z geotermii, jesteśmy unijnym średniakiem. Według raportu Europejskiej Rady Energii Geotermalnej sprzed paru lat pod względem ilości takich zakładów ciepłowniczych zajmujemy czternaste miejsce w Unii Europejskiej. Niestety w kilku przypadkach, między innymi w Toruniu, ciepłe wody podziemne trzeba podgrzewać gazem. A propos tego surowca, gdy w Niemczech zabrakło błękitnego paliwa z Rosji, zwrócono się w stronę geotermii. Szczególnie w Monachium wykorzystuje się ją do celów grzewczych. Stolica Bawarii chce, by dzięki tej technologii do dwa tysiące trzydziestego piątego jej sektor grzewczy był neutralny klimatycznie. Jednak najbardziej zaangażowane kraje w tę technologię na świecie to Islandia i Kenia. Stolica tej małej atlantyckiej wyspy, Reykjavik, niemal w całości jest ogrzewana ciepłem z wnętrza Ziemi, a prąd wytwarzany przez gorące źródła tej wulkanicznej wyspy stanowi trzydzieści procent miksu energetycznego kraju. Jeszcze więcej, bo połowa z miksu energetycznego w Kenii pochodzi z geotermii, która wykorzystuje tak zwane płytkie, a więc tanie ciepło rowu afrykańskiego. W sumie już teraz dziewięćdziesiąt procent prądu w tym afrykańskim kraju pochodzi ze źródeł odnawialnych, a do dwa tysiące trzydziestego roku ma to być sto procent. Żeby nie było tak różowo, udział geotermii w produkcji energii elektrycznej wynosi globalnie na całej planecie zaledwie pół procent.